Się w miasteczku betlejemskim rodzi, po całej krainie jasność się rozchodzi, nigdy nie widziana ani niesłyszana z podziwieniem ludowi. Zajmują się zorze cyrmowe po niebie pasterze zbrożeni wołają do siebie: o mój miły bracie, było kiedy za ciebie widowisko takowe. Oto się w Betlejem narodziło dziecię, możecie się przewieźć wieśli, drogę wiecie i my tam pójdziemy, jak się pomyjemy, przywitać Boga w ciele. Uklękniemy przed nim czołem, uderzymy nosem, mizeractwo Jemu polecimy. On pobłogosławi, do domu nas wyprawi i z weselem wrócimy. On pobłogosławi, do domu nas wyprawi i z weselem wrócimy.
Pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków!
Kukułeczka zakukała, pięknie Państwa przywitała. Przyszli my tu po kolędzie, niechże wam przykro nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, to się kolędować będzie. Chodźcie, bracia, przystępujmy i wesoło kolędujmy. Zakolędujemy tu we Pcimiu dzisiaj. Hej!
W tej kolędzie kto dziś będzie, każdy się ucieszy, a kto co ma podarować, niechaj prędko spieszy. Dać dary swej miary dla Pana małego, by nabył po śmierci zbawienia wiecznego. A stary przyniósł dary, masła na talerzu, Sobek parę gołąbeczków, taki jest w pierzu. Wziął Tomek gomułek i jajecko w lesie, a Bartek imią, co dobre chęci niesie. Marek sprawił kusteraki, nierychło z wieczora, nałożył dwie kobiele, biegł z nimi przez pola, a z kustrach na pół do Bartka nieboraka stanęły dwa W niedaleko krzoka. Było patrzył ôbegany, podskoczył wysoko. Wielkim strachem przestraszony wybił sobie oko. Uciekł bez czapki, podał se pod nogi, a wilcy targali z popieliny raki. Przeto wszyscy oddawajmy temu Panu dary. Pan podobny wszystkim sobie przyjmie do chwały. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest, który jest w żłobie położony. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest, który jest w żłobie położony.
Gospodarzu, dobry panie, przyjmij ôd nas to śpiewanie, a ôkaż rękę z sodrą, to będziesz miał noc spokojną. Dacie dużo, uniesiemy, dacie mało, nie wzgardzamy. Zakolędujemy jeszcze.
Tuszą pasterze ze dzielnisko wygnali ôwce na pastwisko. Z ôbory, z ôbory, z ôbory zapędzili w obory, w obory. Trafili na dobrą trawę, pokładli się na murawę, postreli, postreli. A bydło jadło, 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 a bydło jadło, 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 potem się pokładło, potem się pokładło. Wekłuła na pół umarłe z koła, zły syn spod niebios głos anioła. Gloria, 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 a to ci ja, to ci ja, to ci ja. Z bydłem zamiast zginąć muszę, nie wiem, czy wam złamię duszę, bom grzesznik, bom grzesznik. Ach, Panie, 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 ach, Panie, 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 co się ze mną stanie, co się ze mną stanie? Powoli potem słuch dochodzi, że anioł nuci, Bóg się rodzi. I wstaje, i wstaje, i wstaje, serca sobie dodaje, dodaje. Widzi gwiazdę, że stanęła, jasność wielka ogarnęła Betlejem, Betlejem. I woła: trwoga, trwoga, I woła trwoga, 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 hej, stańcie na Boga, hej, stańcie na Boga.
Dziękujemy bardzo. Ja z mojej strony chciałam tylko bardzo serdecznie podziękować naszym niektórym osobom, które po raz pierwszy dzisiaj mają premierowy swój występ. Troszkę się nudzą. Wielkie brawa ogromne dla Marcinka, Kuby, Nikolki, Oliwii, Amelki, bo oni dzisiaj pierwszy raz przed Państwem występowali i pewnie mieli straszną tremę, jak i ja. Dziękujemy. Zdrowych, wesołych świąt od zespołu Pieśni i Tańca Mali Pcimianie.
Dziękujemy serdecznie. Mali Pcimianie, pani Monika Gigoń. Brawa gorące. Szanowni Państwo, ja przypominam o naszej zbiórce dla Kuby Starzaka. Puszki są dwie właśnie tam na stoiskach Koła Gospodyń Wiejskich. Serdecznie zapraszamy oczywiście na poczęstunek, jak i zakup upominków, ozdób świątecznych. I tym razem na scenę zapraszamy jeszcze dwa zespoły, zanim oczywiście wręczymy nagrody w naszym konkursie Szopek. Więc czekamy cierpliwie, a tym razem zespół regionalny Trzebunianie pod dyrekcją pani Danuty Oskwarek i Andrzeja Oskwarek. Zapraszamy gorąco. Zespół regionalny Trzebunianie również ma swoje miejsce w albumie. Miał również okazję wystąpić ostatnio, kilka tygodni temu, na jarmarku bożonarodzeniowym na rynku w Krakowie, gdzie podbił serca rzeszy turystów. Szanowni Państwo, zespół regionalny Trzebunianie. My przypominamy, do zakupu są oczywiście ozdoby świąteczne, jak i album. Serdecznie zapraszamy. A tym Raz, raz, raz. Szanowni Państwo, i ostatni punkt naszego programu muzyczny. Niedawno reaktywowana grupa kolędnicza z Pcimia, która z wielkim przytupem zdobyła scenę krakowską kilka tygodni temu na jarmarku bożonarodzeniowym. Niektórzy znani, niektórzy pierwszy raz występują na scenie w tej roli, więc tym bardziej przywitajmy ich gromkimi brawami. Grupa kolędnicza Pcimianie.
Się
Raz, raz, raz. Szanowni Państwo, i ostatni punkt naszego programu muzyczny. Niedawno reaktywowana grupa kolędnicza z Pcimia, która z wielkim przytupem zdobyła scenę krakowską kilka tygodni temu na jarmarku bożonarodzeniowym. Niektórzy znani, niektórzy pierwszy raz występują na scenie w tej roli, więc tym bardziej przywitajmy ich gromkimi brawami. Grupa kolędnicza Pcimianie.
Dzieciąteczku kolędować,
Kolędować.
To na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie. Żeby się darzyło i mnożyło. W kōmorze i w ôborze. Na kołecku i we woreczku. W każdym kącie, a na piecu troje. Żebyście tak nie gŏdali, że to które jest moje. Żebyście mieli tyle ôwiec, ile w leśnym rowie. A żeby wōm to snop przy snopie i kopa przy kopie. A gospodŏrz między tymi chłopami jako miesiąc między gwiazdami. I żeby wōm se wōz za wozem do młyna, jak pszczoły do ula. A Matka Boskŏ niech sie za wami wstawi, żebyście zdrowi byli i długo na świecie żyli. A jak się nażyjecie, śmierci pewnie nie miniecie. To po śmierci nie miniemy, życzę wam niebieskie korony. Dzieciątko się narodziło, cały świat rozweseliło. Radujmy się, weselmy się na ten nowy rok. Hej!